Siema, z tej strony po prostu hodowca. Dość dawno mnie tu nie było, więc... Mm, więc co? A, wtedy zapomniałem w ogóle powiedzieć, żebyście zostawili subskrypcję, żebyście zostawili y, lajka, żebyście zostawili dzwoneczka z subskrypcją w sumie. O, to tak. Jakiś komentarz fajny, żeby sobie poczytać. Więc ogólnie zmiany. W folii zmiany są następujące. Tego typu. Wczoraj pryskałem, jeszcze dzisiaj będę pryskał. Mm, miałem dwa tygodnie spokoju z tym, w sensie no, od tamtej opublikacji filmiku, tak? Opryskałem to i było ok. I tak wczoraj od nowa się wzięło. Tu jest lepiej. W folii jest gorzej aktualnie niż w, w gruncie, w sensie tak wiecie, pod, bez, o, pod, no. Że nie pod osłonami, tylko że tak z, z, w tym, w gruncie, o, pod niebem. No więc ogólnie tu jest jako tako, prys, pryszczę pokrzywą co jakieś tam cztery dni, co coś takiego. Nie za często, nie za rzadko, o. Ale dzisiaj niestety będę musiał pryskać tamtym, bo się zaczyna robić źle. Ale to wiecie, to jest pryskanie raz na dwa, trzy tygodnie, nie? Więc raczej to będzie ostatni lub maks przedostatni oprysk. Tam, tamtym jakby, nie? Ale ogólnie jest ciutkę lepiej. No i, i, i co? I w sumie to tylko na tyle chciałem wam pokazać, bo też niedawno co wróciłem. W sumie niedawno co wróciłem, a jest naprawdę bardzo ładne owocki są i szkoda jakby, jakby się zmarnowały, nie? No i co tak w sumie? Co, co, co to wam bym mógł jeszcze pokazać, żeby nie wstawiać dwóch minut filmiku? Nie wiem, czy na przykład może chcecie jakieś tam filmiki o coś, po coś, na coś. <laughs> Ogólnie przyjechałem, jak pojechałem tam na wakacje, to te dynie były tak gdzieś dotąd max. A aktualnie, czekajcie, w krokach wam liczę. Mam około metra dziewięćdziesięciu, więc te kroki nie są małe. Raz, dwa, trzy, a one były gdzieś tam, czyli jakieś pięć kroków jeszcze, czyli jakieś pięć metrów urosły w ciągu, no, troszkę powyżej tygodnia, więc <laughs> tu musiałem liście usunąć, bo nie dostawało to ten. I chcę wam pokazać, o, to chcę wam pokazać. Jedna. Tu jedna i tu gdzieś była, o, i tu jest druga, nie wiem czy będziecie widzieć, o, druga. I tu jest trzecia. Widzicie, widzicie? Ogórki na sznurkach mega, mega ładnie. Tu. Tu w sumie też, tylko że no niestety troszkę nie zaniedbałem i poszły na ziemię, ale to jakoś tam ułożę sobie, więc będzie git. Te ogórki też bardzo ładnie.
Co do arbuzów i melonów, kurde, no tak wiecie, nie? Jakieś tam o, kwiatki, kwiatuszki są. Ale no. Co, tu, tu gdzieś chyba był jakiś owocek. O. Taki owoc. <laughs> Dobra, nie będę przedłużał specjalnie jakiegoś tam filmiku, żeby tylko powiedzieć wam. Możecie napisać, fajnie by było w sumie, jakbyście napisali, co byście chcieli, jakie filmiki, jakiego typu filmiki, nie? Więc co, nie będę przedłużał i co, do zobaczenia, siemano.